Jak się współpracuje z chłopakami? Łapią?
Oczywiście, że łapią, no wiadomo, jest późna godzina, robimy to już trzeci dzień, ale będzie dobrze. Zobaczycie efekty już niedługo.
Witajcie w krótkim materiale o tym, jak wygląda intro behind the scenes. Jest godzina 23, zaraz będzie północ, znajdujemy się na warszawskiej Pradze, ulica Szwedzka. Stare zakłady przemysłowe się tutaj znajdowały, a my w tej hali za moimi plecami będziemy właśnie w tym momencie nagrywać intro, które dobrze widzieliście przed startem Ultraligi.
Mamy już gotowych 6 scen, więc jest okej. No pamiętajmy, że zmrok nastał dopiero o godzinie 22, więc mogliśmy zaczynać właściwą pracę dopiero po godzinie 22. No i tak jestem zadowolony, że w ogóle ruszyliśmy. Efekt lasu jest zadowalający, bo las z kratownic miał stworzyć atmosferę grozy i myślę, że jest groźnie naprawdę.
Witajcie, kochani, z tej strony Delord, Paweł Szabla, tutaj z intro Ultraligi. Jesteśmy razem z Magvayerem. Ten zawodnik posiada niesamowite doświadczenie w grze na pozycji AD carry, czyli takiego kuriera, można powiedzieć. Tutaj chyba żadnego AD carry nie mamy, z tego co pamiętam, ale no mamy dziewczynę. Natomiast wracając do ciebie, przyjemniaczku, powiedz mi, czemu taki kolor tej koszuli polo?
Wiesz co, trzeba łamać stereotypy. Tak historycznie różowy kolor mimo wszystko odpowiadał męskiemu fasonowi i męskiemu stylowi mody, więc
Rozumiem jak najbardziej. A powiedz mi proszę, co skłoniło cię do pracy w Polsat Games?
pieniądze.
Rozumiem. Dziękujemy bardzo, do widzenia.
Było super. Powrót na jedynkę, muzyka, akcja, kamera w zapisie, wszystko już znam na pamięć.
Co jest bardziej męczące? 3 dni media dayów, czy jednak długie scrimy?
Oj, Media Day, naprawdę. I to tak 8 razy bardziej.